Piękny dzień dzisiaj. Ptaki śpiewają, kwiaty kwitną. W takie dni jak te, tacy jak ty, powinni czuć piekła żar. Zawróć, mała, jeszcze masz czas. Obietnicy łamać nie zamierzam, słuchaj, więc zawracaj, bo zaboleć może. Nie mogłeś trafić chyba gorzej. Nie obchodzą cię zasady tej gry. W tej sali ja sądzę winny ty, więc chodź zrób krok do przodu. No chodź, walczymy znowu. Więc atakuj mnie swoim cienkim nożem. Przecież wiesz, że i tak ci nie pomoże. Powiedz proszę mi, która to już próba, bo i tak ci się uciec nie uda i w tej sali sądu będziesz zawsze. Chociaż twe ataki będą słabsze. Użyjesz resetu, no to trudno, zapewniam ciebie, nie będzie nudno. Napełnia cię lo o o o o, lo o o o o, lo o o o o. Lo o o o o, lo o o o o, lo o o o o. Kończymy to już, schowaj lepiej nóż. Myślisz, że tam przejdziesz, prędzej z gry znowu wyjdziesz. I nawet jak się widzę po kolejnym restarcie, czy ty kochasz to uczucie, drż ból oraz serca kucie. Więc atakuj mnie swoim cienkim nożem, przecież wiesz, że i tak ci nie pomoże. Mówiąc łaska zaleciało mi tchórzostwem, tak jak czyny twe niezłym aktorstwem. Co się zaraz stanie, dowiesz się, co wyrządziłeś, przecież wiesz. Jestem ja łaską oraz ich zemstą, jestem determinacją. Napełnia cię lo o o o o, lo o o o o, lo o o o o. I dlatego wygram. Lo o o o o, lo o o o o, lo o o o o.